Witam z rana. Jak się mówi w Niemczech, co polskie to najlepsze. Ja jestem przed takim polskim sklepem. To jest polski rzeźnik, powiem wam. E, tu nie chodzi mi o to, że reklamuję tego rzeźnika i tak dalej. Chodzi mi o to, że pokażę wam, że można w Niemczech kupić super polskie produkty i to wędliniarskie, bo ten naprawdę sklep jest mega, mega, mega oblegany, dlatego jestem szybko rano, żeby ja już go otworzyli. I chcę wam pokazać, że produkty polskie są super, nawet może lepsze niż w Polsce, ale cenowo też są chyba lepsze niż w Polsce. Powiem wam, co kupiłem i ile zapłaciłem. Wchodzimy do środka.
Was Gewürzchen mit dem Schweinefilet hatte man doch gesagt.
Ja genau.
Ja,
Pasztet ten e, obok.
I teraz
Okej, proszę.
e, dwie lagi mortadeli.
No jak widzicie, e, kupiłem sobie tak dwadzieścia śląskich. Nie pytajcie mnie, po co tyle śląskich, no ale dwadzieścia śląskich. Dwie musztardy, chrzan, pyszne frankfurterki, dwie grube kiełbasy, e, jakąś taką mielonkę na chlebek i polędwicę wędzoną świńską taką. I za to wszystko zapłaciłem w tym polskim sklepie. Już wam pokażę ile. Tu macie pięćdziesiąt euro plus jedenaście, no to sześćdziesiąt dwa euro można powiedzieć. Za to wszystko sześćdziesiąt dwa euro. No takie są ceny tutaj w Niemczech. Polskiej, dobrej, mega super, mega super wyrobów wędliniarskich.